Fajnie, jeżeli nad biurkiem mamy, nie wiem, tablicę korkową albo inną przestrzeń, gdzie można nie przyczepić plan lekcji albo pozostawić sobie wiadomości, ale tablica korkowa na wielkiej przestrzeni zżarłaby nas finansowo. Dlatego przedstawiam Państwu tam, tam, tam. To jest płyta pieszczotliwie zwana płytą paździerzową, <laughs> a tak naprawdę to jest po prostu pilśniówka. W nią możemy spokojnie wbijać pineski, tak samo jak w płytę korkową. Możemy ją też pomalować. No i ona będzie właściwie na całej ścianie za biurkiem. Dobrze, najpierw będziemy ją przyklejać do ściany.
Płyta pilśniowa oprócz wielu zalet ma tę jedną, najważniejszą. Kosztuje dziesięć złotych za metr kwadratowy.
Taką płytę możemy pokryć właściwie każdą farbą, natomiast wybrałam tutaj tablicówkę. Ja wiem, że nadużywam farby tablicowej, ale tym razem w pokoju dziecięcym to jest absolutnie uzasadnione.
Dorota, nie tłumacz się, nikt nie zauważył.
Mikołaj marzył o biurku, ale tak naprawdę biurko jest potrzebne dla całej trójki.
Dziewczynki idą od września do szkoły, Nikola idzie do pierwszej klasy, Patrycja idzie do zerówki i bardzo jest niezbędne, aby miały dobre warunki do nauki.
Postanowiłam, że będzie to jeden długi blat. Naprawdę długi, bo trzymetrowy, ale oczywiście podzielony na przestrzeń dla każdego. Pod biurkiem oczywiście miejsce do przechowywania, ale nie chciałam e, zabierać za dużo przestrzeni. Szafki mają szerokość tylko trzydzieści centymetrów, natomiast słuchajcie, tutaj się spokojnie e, będzie jeszcze półka, zmieszczą wszystkie rzeczy, które są potrzebne, na przykład Mikołajowi do szkoły. Dobra, i ta szafka będzie sobie stała z tej strony. Ta mobilność daje nam jeszcze jedną fantastyczną rzecz. To znaczy, Mikołaj chce się jednak oddzielić od sióstr, bo kopią go pod biurkiem. Ciach. No i już nogi młodszych dziewczynek nie dosięgną starszego brata. Tu!